Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej zapowiedzi, która to pozwoli nam zapoznać się z dość interesującą, ale i budzącą spore kontrowersje produkcją. O ile gatunek MOBA sam w sobie staje się już nużący i mało oryginalny, to okraszenie bijatyki pewnymi elementami moby może wyjść naprawdę dobrze. Pierwszy przykład z brzegu to Paladins, który pod pewnymi względami jest świetny. Dzisiaj natomiast opowiemy sobie troszkę o grze Gigantic, która aktualnie znajduje się w zamkniętych i dość ekskluzywnych, powiedziałbym, beta testach. Ja natomiast jestem Xaorus i zapraszam na materiał. Gra sama w sobie wymaga klucza i jeszcze jednej rzeczy, która wywołała właśnie ogromne spory. Aby w ogóle zagrać w Gigantica, potrzeba Windowsa dziesięć albo Xboxa One. Inne systemy są wykluczone, począwszy od siódemki poprzez ósemkę aż po osiem jeden. Siódemka odpada, ponieważ brakuje w niej sklepu Microsoftu, natomiast osiem i osiem jeden ten sklep posiada, aczkolwiek gra nie zostanie w nim odnaleziona. Powód? Prawdopodobnie w dużej mierze marketing, ale i fakt, że tylko dziesiątka obsługiwać będzie DirectX dwanaście. Ból ogromny, prawda? Oznaczać to może, że już na starcie prezentowany produkt traci ogromną ilość potencjalnych odbiorców. Z drugiej strony jednak ludzie opierają się przesiadce mimo darmowej aktualizacji do dziesiątki, która ani nie jest zła, ani felerna, co potwierdzam jako kilkumiesięczny chomik doświadczalny, a korzystam z systemu nie tylko docelowo do gier. Prędzej czy później Microsoft oleje siódemkę oraz ósemki, a wtedy całość wymrze. Podobnie było z legendarnym X P-kiem. My jednak dzisiaj nie o systemach, bo od tego są inne portale. Nam chodzi przede wszystkim o zabawę, a ta będzie rodziła się standardowo w lobby, gdzie zapoznamy się z poziomem naszego konta, ilością waluty oraz kilkoma zakładkami. Będzie to home, gdzie inicjujemy mecz, dostajemy wejście do tutoriala, jak i dziennych questów. Następnie mamy zakładkę kreatury, czyli nasze summony, gdzie możemy ulepszać, upgrade'ować lub doposażyć się w nowe potworki. Sklep pozwoli nam natomiast dobrać sobie nowych bohaterów z dostępnej gamy, która miejmy nadzieję się rozrośnie z czasem, bo aktualnie mamy ich szesnastu. Poza tym w kolekcji znajdziemy achievementy i to tyle, jeśli chodzi o lobby, więc czas rozpocząć mecz i poczekać kilka dobrych minut, aż znajdziemy rozgrywkę. Kiedy jednak już uda nam się dostać, możemy wybrać jedną spośród dostępnych w rotacji darmowych postaci i zatopimy się w pełnej akcji, bo jak na Closed Beta gra jest bardzo dobrze wykonana i gdyby nie dopisek Closed Beta, mógłbym śmiało zrobić już szybkie spojrzenie. Gigantic działa bardzo płynnie, bardzo dobrze, spadków klatek niemal nie uświadczymy, a trzeba zaznaczyć, że całość to nieprzypadkowy zbiór pikseli. Gigantic posiada piękną w swoim artystycznym wykonaniu grafikę. Całość z jednej strony rysunkowa, z drugiej strony malownicza i przejmująco szczegółowa. Animacje, umiejętności, walka wyglądają świetnie i zadbano o to, żeby w przypadku każdej mapy oraz każdej postaci coś nas zaskoczyło, a może nawet delikatnie zafascynowało. Pod tym względem naprawdę gra idzie w dobrym kierunku i miejmy nadzieję, że tak zostanie. Audio również jest bardzo przyjemne, jednak przejdźmy do konkretów, czyli mechaniki. Tej produkcji zdecydowanie nie można nazwać stricte mobą, lepiej określić ją jako bijatykę T P S z elementami strategicznymi.
Wchodzimy bowiem na dość nieregularne, ciekawe mapy posiadające odpowiednio usytuowane punkty strategiczne. Po jednej i drugiej stronie konfliktu znaleźć możemy dwie tytułowe ogromne kreatury, które toczą ze sobą spór. Naszym zadaniem jest jedynie pomóc im w starciach, odpowiednio boostując ich wskaźniki ataków poprzez przejmowanie punktów, walkę oraz obronę. Całość dzieje się w bardzo dynamicznym tempie, nie tracimy czasu na jakąkolwiek farmę przedmiotów dla naszej postaci, nie bawimy się w walkę z wieżami, minionami czy czymkolwiek innym. Naszym celem jest złoić tyłek wrogim bohaterom oraz gigantowi, przełamując przy okazji kreatury, które summonują wrogowie na owych punktach kluczowych. Tym samym mecze trwają zazwyczaj w granicach dwudziestu do trzydziestu minut, zapewniając sporą dawkę emocji. Wiadomo jednak, że jak gra M M O, to i poziomy postaci z pewnością gdzieś istnieją i w rzeczy samej tak jest. Tutaj natomiast dzięki wbiciu konkretnych leveli budujemy zaplecze umiejętności i talentów naszej postaci. Każdy bohater posiada pięć skilli, z czego jeden to umiejętność specjalna oraz dodatkowo posiadamy również cztery talenty. Jeśli chodzi o umiejętności, to każda z nich ma cztery opcje rozbudowy, co daje sporą różnorodność w kreowaniu buildów i roli postaci podczas meczu. Talenty natomiast, jak wspomniałem, są cztery i każdy kolejny możemy obrać tak jak chcemy, ponieważ na jeden slot talentu przypada kilka pasywnych właściwości, więc po raz kolejny możemy mieszać, budować, uzupełniać naszym zdaniem braki w bohaterze. Fajne i ciekawe rozwiązanie, w jakiś sposób budujące różnorodność, bo kto wie, jaki build obierze nasz przeciwnik. Jeśli natomiast wybierzemy jako takiego bohatera i dobrą ścieżkę rozwoju, to nie pozostaje nam nic innego jak walczyć w systemie non-target, gdzie przewijają się również uniki, sprinty i pasek energii wymagający co jakiś czas chwili odpoczynku lub zwolnienia w wirze walki. Podsumowując więc, Gigantic zapowiada się wybornie pod wieloma względami i kto wie, może stanie się poniekąd konkurencją dla Paladins, Smite'a, a może nawet nadchodzącego, bardzo dobrze rokującego Paragona. Trzymajmy zatem kciuki za pomyślny rozwój oraz może jednak ukłon w stronę starszych systemów. Mi obecne rozwiązanie nie przeszkadza, ale będąc w pełni obiektywnym, są gusta i guściki, więc nie każdemu spodoba się pchanie niemalże na siłę rozwiązania Microsoftu. Jak natomiast wy oceniacie Gigantica? Graliście, a może starszy system zakopał waszą ochotę na przygodę? Komentujcie, łapeczkujcie, a może nawet i subskrybujcie kanał po więcej materiałów. Trzymajcie się ciepło, hej!
Will resurrect you. Creature is under attack.
We tie the enemy for control. So much power. Oh, your fight is not over. I will resurrect you. Come with me. We will destroy the enemy. Your fight is not over. Yes. The enemy is upgrading a creature. Destroy it before it completes. Your fight is not over. I will resurrect you. The enemy has upgraded a creature. Adult creatures are deadlier and give more power. So much power. It's time to attack. My rival is down. Strike now. My rival is nearly defeated. One of us has fallen. Your fight is not over. I will resurrect you. A creature is under attack. Your fight is not over. I will resurrect you. Your fight is not over. I will resurrect you.
So much power. It's time to attack. My rival is down. Strike it hard now. Don't have much time. Your fight is not over. I will resurrect you.